Siemanko widzowie, witam was na kanale Kapialegry. W tym odcinku zagram z moim kolegą w Fortnite'a.
You in the trap. Oh, DD, oh, what it is? Oh.
Pierwszy raz jest ta gra na moim kanale. No i co, bez większego przedłużenia zapraszam do oglądania.
Elo.
Wylądowaliśmy na Peace Controlu.
Oh, DD, oh, what it is? Oh.
Chyba mam. Dobra, trochę za szybko, ale dobra. Dobra, stary, trochę za szybko mam.
When I pop off.
I dobra, gra. Nie!
Ja.
Nie! Nie! Nie, to ja...
Zapomnę najpierw sobie.
Chwila, bo ja... Nie! <laughs> Nie trafiłem się.
Znaczy ode mnie. Ja mam szybką edycję i żałuję tego. Widzowie,
Wyłączaj to. Teraz giereczkę!
let's go!
Gdzie lecimy?
Deszcz na tej...
Tiltedy? Dobra. Też na przyjemne lecimy.
Honor.
No bo akurat wyskoczyłeś.
Mhm.
Lecimy tutaj na środek?
Nie wiem, jakieś randomy tu są.
Ja tutaj lecę jak coś.
Jadę będą przed nami.
O, jestem... Ja full eku, nie?
Jestem... Ja wylądowałem przy typie.
Nic, nic. Nic nie mówiłem.
Chodź tu do mnie, please.
I do gdzie jesteś? W domku, dobra.
Tak, w domku jakieś kaszujady są chyba nade mną. Albo obok.
Z tobą w domu są.
No to chodź na górę, bo na górze są. Ej, typ jest na dachu. O, ten typ tu.
Ej, pode mną, pode mną, pode mną, chodź do mnie, chodź do mnie.
Jestem.
Tutaj jest, nice.
Dobra, zrobiłem dwóch.
Nice, ej. Nice, nice, nice.
Nie no, typ jest w tym domku, kaszojady.
Ja zorałem, bo właśnie miałem HP.
Masz tam szybko.
Snajpa! Ja mam snajpa, stary.
No to bombisz jakieś kaszojadki.
Weź nie tak daleko, weź jeszcze bardziej przy mnie. Bo nie mam pompy. I nie wygram raczej fighta. A nie mam nic do orania.
Oż ty.
Gdzie są?
Nie! Jezu, dwóch typów. Jeden typ dead.
Weź się ten, reloaduj.
Uh-uh.
No reloaduj się, bo się nie uleczę. A jak padnę, to... No dobra, to nie wierzę.
3 sekund.
Nie, dobra, ich jest dwóch.
No wiem, bo się uleczyli właśnie.
I wali dwóch.
Ej! Chłopie, ja mam typa w boksie, no i padłem.
Lecę.
Oraj, oraj, oraj. Kurde, ale chłop mi podjechał. Nie. Się tutaj jak tak. Sekunda i snajpa dostaję. Ja lecę gdzieś. Lecę tutaj.
Aha.
Albo tutaj? Dobra, tutaj lecę, bo tu będzie bezpieczniej. Tam są te typy.
Sorry, że tak gierkę troluję.
Nie no, stary, to ja bardziej akurat zniszczę tą gierkę, bo stary, dziś. Ty masz przecież trzy fragi, ja mam zero, stary. Chodź do mnie, jak coś, ja mam dużo itów tutaj jest. To jest mega dużo itów. Sztucerek, tylko się na... Zostaw mi sztucer, zostaw to. Masz już, możesz wziąć minisy. Masz amo do snajpy? Nie wiem, skąd możesz mieć, ale możesz mieć.
Ja nie mam nic.
Okej.
Nawet pompy.
Chcesz sztucera? To
Nie, sztucer nie.
Okej.
Pompy!
Chwila, wybij sobie minisy.
No, faktycznie.
Tu masz. A, dobra. To chodź, chwila. Będziemy rotowali.
Dobra.
Będziemy tutaj rotowali, dlatego jak jest tutaj.
Mogę zamiast pompy na chwilę.
Pyk. Chodź.
No, ja chciałem wziąć lód.
No, a możesz sobie wziąć lód, jak chcesz. Czy nie? Kurde, nie tak, ja chciałem ten. A dobra, to tam poszedłeś.
Mam swoją pompę. GG. Wal i do przodu?
Ta.
No nie odbiło mnie.
Oj, dobra, to już zostało.
Mam zwalony landing. O, wiesz.
No, jeszcze nie trafiłem.
Czekaj na mnie, bo ja mam sztucer. Ja mu takiego headshota chciałbym wybombić.
Co tam masz typów?
I no i potem pompę.
Leci tam typ jak coś.
Ta, na nas są kaszojadki.
Widzę, widzę. Ja oram.
Dobry. Jeden z...
No i padłem. Boksuj się, jeśli masz te macy. Się boksuj.
Nie mam trzy.
Boż.
5. 3, 3, 2. Nice.
Ja się z nim bawię w kotka i myszka. Dobra. Jezu, jestem taki słaby dzisiaj.
No teraz
Lecę jesteśmy.
się zaraz. Chuj mi prawie wybombił. No i wybombił mi. Ulecz mnie. A, jeszcze są restarty.
Mhm.
Jakby było to wtedy to co innego.
No, ja mam. Jak daleko będziemy biec. Oby na nas. A dobra, nie.
Tak, tylko że. Ja, dobra, biorę też jeden karabin.
To nie teraz.
Oj, chwila, albo chodź.
Po lewej stronie mam sztypów. Bombimy ich. No fajnie.
Stary, ja przeżyję.
Znowu.
Zrestartowałem się na styk. Stary, ja przeżyję. Chłopie, my to wygramy. Nie, kurde, gdzieś to poleciał. GG, piąte miejsce.
No.
No, lobby, lobby. A ty pierwszy, czy ja pierwszy szukam?
Ty.
Dobra, także widzowie. Dwie rundki i kończymy. Oj, oj, a to zielona, a ci jaka mapa? O kurde, chłopie. Daj mi mega podpowiedź, wyjdź, wyjdź z czegoś, wyjdź i się ruszaj.
Chodź tu. Szybko, ja byłem w tej gruszce.
I w jakiej gruszce?
No chodź, tańczę. Tu.
Stary, to sprawdzałem.
Ty przez mnie przebiegłeś. I raz we mnie celowałeś pistoletem. Pompą nawet.
A ja w ciebie strzeliłem?
Nie.
Czemu w ciebie?
Popatrzyłeś się na mnie i strzeliłeś obok w krzaka. Takiego przede mną. Tak, z takimi jabłuszkami małymi.
Lecisz tam.
I ty pewnie będziesz miał najlepszą mapę możliwą.
Największą. Orange, orange. Blue.
Blue, Blue jest mega dobra.
To jest mega słabo, nienawidzę tej mapy. To jest moja najbardziej znienawidzona mapa.
To jest moja ulubiona mapa.
A moja najgorsza.
Zawsze na niej przegrywasz.
Tak też może być ogólnie.
Ale ty zawsze wtedy jesteś szukający.
Teraz będzie tyle wody. Ja się boję, że ty po prostu znajdziesz baga i wejdziesz jakoś pod mapę, pod wodę. Albo...
Ogólnie.
Widzisz?
Co, gdzieś pobiegłeś, gdzieś nie widzę za jakąś igłę. Teraz wszedłeś właśnie do wody.
Ej, bo ty albo możesz być też w wodzie. A.
Albo gdzieś ekstra wysoko.
No, właśnie też to chciałam powiedzieć.
A teraz się akurat nie widzę.
Ja się boję, że gdzieś na górze.
Powiem, że masz podpowiedzi.
Albo gdzieś mega pod wodą.
Powiem, że masz podpowiedzi, czy...
Ej, dobra, podpowiedź. Musisz wybrać jedną odpowiedź. Prawdziwą oczywiście, już wykorzystuję. Jesteś na górze czy na dole? Mówisz albo góra, albo dół.
Średnio, bym powiedział. Tak jakby... Mam tak z... No... Z 3-4 skiny do góry. Widzę. No co to się tylko wieloryba niebieskiego lub na coś takiego. <laughs> No nie wiem, co to jest, jakaś płaszczka. Gdzie ty wszedłeś w jakiś zakamarek?
Ej, dobra. W najlepszej kampie cię nie ma.
Jak najlepszej. Czy ty wszedłeś do mojego domku?
Tu jest jakiś domek?
No wszedłem właśnie do niego. Ajajaj, ja ślepy zaułek, panie kolego.
Ja wiem, co tam <laughs> jest. No nie mogę się tam dostać. Za żadny skarb.
Ja to chyba nie wiesz, co tam jest jednak. Ty mnie widzisz!
Kur.
Uff, skampiłem się.
Cici.
Aaaa!
Jezu, ja w ogóle nic trafić nie mogę.
Sprinter! Tu jest ślepy zaułek. Nie, ty mnie trafiłeś! Dobra.
Wygrała.
Dobra widzowie, kończymy odcinek. No i...
Narka!